Witam w kolejnym wydaniu Gotuj z Bożenką. Jak widzicie, mak na stole. Dzisiaj będziemy przygotowywać masę makową do makowca. Co ja tu mam? A mam tu troszkę bakali. Ile przepisów? Jeszcze raz podkreślam, tyle domów. Ja do mojego maku używam tylko skórkę kandyzowaną z pomarańcza. Używam orzechy, nie za dużo, rodzynki, miód, cukier, zapach migdałowy, masło. Oczywiście jajka też dołożymy, ale to już później. Pierwsze, co musimy zrobić, najważniejsza rzecz, zaparzyć mak. Ja tu mam siedemset gram maku, niebieskiego suchego maku. Pierwsze, co zrobię, to włożę, wsypię do garnka i zaleję gotującą wodą. Jak mówiłam, wsypię mak, zaleję gotującą wodą, tak żeby go przykryć. Zamieszam, podłączę i będę go tak na średnim ogniu, ponieważ woda była gotująca, parzyła przez jakieś pięć minut. A następnie ja tą wodę odleję i przygotowuję następną, ale to tak przez pięć minut. Jak widzicie, on się jeszcze nie zagotował. Do momentu, jak się zagotuje tylko. Musi się zagotować. Wodę odlejemy. Tu się na wierzchu zbiorą zazwyczaj te niedojrzałe, jak widzicie, te ciemne rzeczy, to jest, to nie jest mak. To, to są takie, powiedziałabym, te niedojrzałe takie, jak gdyby czasami mm, ziarnka maku, które się dobrze nie wykształciły. To wszystko zlejemy. Tylko czekamy do momentu zagotowania. Zajmie to z pięć minut. Zajęło tak naprawdę dwie minuty. Zobaczcie, a mak zaczyna się gotować i dwie minutki i to jest moment, żeby tą wodę teraz, ja podejdę do zlewu, zleję tą wodę i doleję następną wodę, którą słychać, zaczyna mi się gotować w czajniku. Jak mówiłam, widzicie, tu tak się zebrało troszkę, trudno powiedzieć, czy to jest brud, ja to zlewam. Mak napęczniał już troszeczkę, on jest cięższy. Zaparowały mi okulary i nic nie widzę, a praktycznie zlewam wszystką wodę. Powolutku, powolutku i to wystarczy. I teraz leję świeżą wodę i dodam mleko. I teraz do tego odcedzonego maku wlewam ponownie wodę. Już nie wlewam jej tak dużo jak poprzednio. I dolewam też gorącą szklankę mleka. Tak było robione u nas w domu. Teraz ten mak będzie się parzył dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut na takim wolnym ogniu. Tak leciutko, leciusieńko będzie się tylko gotował. dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Minęło dwadzieścia pięć minut, jak widzicie, i teraz czas na odlanie maku. Tak, tak jak robiłam poprzednio, pierwszą tą warstwę zlewam.
Bo widzicie, tam mak nie leci. Powolutku, powolutku, a za chwilę będę przekładała na sitko. I teraz na sitko przełożę. Mam, no już myślę, że zaczynam od tej strony, gdzie mak jest w garnku, jak gdyby suchy. Poczekamy, aż on przestygnie i zaczniemy go mielić. Mak ostudzony i teraz co zrobię, to będę go mieliła. Będziemy mak mielić na najdrobniejszym sitku, jaki tylko możecie mieć. I mak powinien być, bynajmniej u nas w domu, mieliliśmy zawsze go dwa razy. Muszę sobie nasypać więcej, bo zaraz włączę maszynkę i nie będzie słychać mojego głosu, bo będzie hałas. I zaczniemy mielić. Idzie to w miarę szybko. Zmielony po raz pierwszy, a teraz będę mieliła po raz drugi. Idzie to naprawdę, z maszynką to idzie to w miarę szybko. Tylko że teraz mieląc, ja będę dodawała odrobinę cukru podczas mielenia. Zapomniałam tylko wyjąć olejek migdałowy, ale to jeszcze mamy czas. Pamiętajmy o tym, że mieląc z cukrem drugi raz troszeczkę będzie trudniej mielić, ta maszynka nam będzie chodziła troszeczkę ciężej.
Wygląda masa makowa zmielona po raz drugi i już z cukrem, to widzicie tutaj. A teraz będziemy łączyć składniki. Wzięłam się, kochani, za krojenie orzechów. I teraz tak, wsypujemy orzeszki. Ta masa makowa, którą ja tu robię, e, może być do makowca, może być do klusek z makiem i może być do kuti. A teraz tak, ja do makowca, tak jak wspominałam wcześniej, daję tylko trzy rodzaje bakali, czyli skórkę z pomarańczą, z pomarańcza, rodzynki i orzechy. Natomiast gdyby to było do klusek z makiem, dołożyłabym więcej bakali, takich jak śliwki, suszone morele, a co kto lubi, czy daktyle, czy jeszcze orzechy laskowe. Także zaczniemy mieszać składniki. Mam tu siedemset pięćdziesiąt gram suchego maku, pamiętacie. Do tego dodam sto dziesięć gram masła, bo ten mak w makowcu musi być wilgotny. I mamy przygotowane cztery białka. Na taką ilość maku ja daję w sumie sześć białek i dwa żółtka. Gdybym miała sześć białek, dałabym same, żół-, same białka bez żółtek, a ponieważ nie mam, y, żółtka, będzie smaczniejszy, nie zginie. I teraz tak, wrzucimy to. Tu mówiłam, mam trzy łyżki a, skórki kandyzowanej, bo w makowcu ja lubię, kiedy ten mak przewyższa smak, a nie owoce. Mam tutaj miód, trzy łyżki miodu i mam rodzynki. O, jeszcze jedna została. I teraz trzy łyżki miodu, ja tu miałam troszeczkę więcej. A ponieważ ten mak niby zimny, ale jeszcze lekko ciepły, ten miód nam się na pewno rozpuści. A masło, jak widzicie, jest pokoja temper-, pokojowa temperatura, rozmiesza się bardzo dobrze. No i teraz kwestia połączenia składników. Chwileczkę, chwileczkę, zapomniałam o olejku. Olejek migdałowy, ale to już ilość radziłabym po wymieszaniu spróbować i czy ilość o zapachu migdałowego Wam wystarcza.
No i teraz kwestia wymieszania. Zajmie to nam chwileczkę. Jeśli chcecie, możecie założyć rękawiczkę i wymieszać to ręką, ale to niekoniecznie. A na samym końcu, po wymieszaniu, dodajemy białko i dwa żółtka. Chcę mieć pewność, że ta masa jest dobrze wymieszana. Kochani, masa jest gotowa. Ja tą masę teraz zamrożę, bo jeszcze nie jest czas, żeby robić makowiec. I tak jak mówiłam, na tą porcję maku, co ja tu mam, mam e, dwa całe jajka i cztery białka. Białka będą ubite osobno na pianę. Zamrażamy, mrozi się świetnie, do woreczka plastikowego i do zamrażalnika. Jeśli chodzi o ilość cukru, możecie dać mniej, a dosypać później, ale powiem jedno, mak powinien być słodki. Natomiast ciasto drożdżowe, które będziemy piec do makowca, mniej słodkie. Dlatego, że potem jeszcze można dla dekoracji taki makowiec polać lukrem. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. W związku z tym, że zbliżają się święta, wszystkim oglądającym i tym nieoglądającym życzę zdrowych, przede wszystkim zdrowych, zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam. Bye! Nie zapomnijcie się zapisać. Bye!